Klatka żałości. No to lecimy. Mm. Okej, tędy chyba będzie najlepiej udać się. No dobra, zobaczymy, co to tam y, wykombinowała ta nasza czarownica. Ciekawego.
Nie jestem jeszcze gotów.
O. Pyk, pyk, pyk. U. Ładnie. U. No kurczę, razem to byśmy mogli tutaj, widzę, dużo zrobić.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ło, a Bogusia zmroziło. Okej, nieźle. Na razie miejsce mamy. Aha, ja widzę. O, chodźcie tutaj, jak jesteśmy w ekipie takiej ciekawej, no to możemy tutaj od razu, o, wykonać sobie.
Domagamy się krwi.
Uuu, no dobrze, wykonajmy zadanie. Dlaczego nie? Dawaj, Boguś.
Nie jestem jeszcze gotów.
No, dawać ich tutaj trochę więcej, a nie. Bo kurczę, nie mam kim atakować, szczerze powiedziawszy. Kogo atakować? O, bardziej w tym sensie. O, teraz tutaj, chodźcie.
Potrzebuję więcej czasu.
U, nie udało się. No nic. No to zlikwidujmy resztę.
Nie jestem jeszcze gotów.
Rewelacji nie ma. O, czyli po prostu lecimy przed siebie. Hmm. Coś nas tutaj, któreś potworki nas spowalniają.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dawaj.
Nie jestem jeszcze gotów.
Dlaczego tam idziemy? Mogę zrobić nic. Nie rozumiesz tego. Pozwól mi wrócić.
Wrócić? Dokąd wrócić?
Hmm. On chyba wie, gdzie idziemy, ale ja w sumie nie wiem.
Hmm. Nie, Horadrimie. Zostaniesz z nami. Jest jeszcze dużo do zrobienia.
Nie jestem jeszcze gotów.
No, ciekawe, co to za miejsce. Horadrim wie, co to jest. Ale czy... Ale my nie wiemy. Nienasycone bagno. Co to jest za nienasycone bagno? Doprowadź Taisei do Nana, do miejsca rytuału. No dobra.
Na światłość. Też to czujesz? Magia bagien jest tutaj wyraźnie mocniejsza.
Yy, po co tu jesteśmy?
Walta przyprowadziła mnie tu, gdy byłam młoda. Tu możesz zmierzyć się ze swoimi demonami, strachem lub smutkiem.
Kto to? Nie. Mam tego dosyć.
Co zatem zamierzasz? Hm? Na bagnach nic nie jest za darmo, Horadrimie. Nawet twoja magia. Jakąkolwiek logiką się kierujesz, jesteś w błędzie.
Ja!
Nie czujesz zewu przygody, co? Chyba nie zniknął wraz z młodością. <laughs> Wyjdź i złóż ofiarę bagnom. Pierścień, naszyjnik. Coś, co jest dla ciebie cenne. W międzyczasie nasz przyjaciel zbierze dwie rzeczy. Robaczy ichor i żółty lotos.
Hmm.
To głupota.
No dobra. Zbierz ichor robaczej królowej, zbierz żółty lotos. No dobra, szukamy. Coś czuję, że jest to po prostu zajęcie, aby nas po prostu tutaj zająć czymś. No ale zaraz się przekonamy dokładnie, o co chodzi.
Muszę chwilę zaczekać.
Do boju, do boju, do boju, bo Bogusiu, do boju, do boju, do boju, bo Bogusiu. Okej, obronę mamy dobrą, atak mamy troszeczkę słabawy, jak na mm, ten level. Czyli ekwipunek troszeczkę do wymiany, ale jeszcze znajdziemy coś lepszego. Przyjdzie na to czas. Ważne, że już nie, nie padamy co chwilę, jak miało to miejsce wcześniej. Znaczy, ogólnie nie padaliśmy co chwilę, ale na bossach padaliśmy. Mam nadzieję, że teraz nie będziemy padać.
Muszę chwilę zaczekać.
W końcu jesteśmy postacią tankującą. Tak przynajmniej zrobiliśmy naszą postać. Ładnie. Do boju. O, za... No w sumie za momencik będziemy mieli e, trzydziesty dziewiąty level. Kładź robaki w gnieździe robaczej królowej. Okej. No to to robię. Ile tych robaków? O. Jest królowa larw, wycielacz i chory. Na zdrowie, dziweczka.
Muszę chwilę zaczekać.
Dobrze, bardzo, bardzo dużo absorbujemy, więc nie jest źle. Dobrze, Boguś jest super zrobiony. Jesteśmy idealnym tankiem do party. O, ładnie, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 Boguś, dawaj, ta, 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 ta.
Nie jestem jeszcze gotów.
Gnijące resztki. Okej.
Nie jestem jeszcze gotów.
O. Koszmarna młoda larwa zarazy. Okej.
Muszę chwilę zaczekać.
Pyk, pyk, pyk. O. Okej, tutaj pierścień. Dobra, lecimy dalej. Ten rejon mamy ogarnięty. Dobra, teraz tutaj lecimy. Po zbierz żółty lotos.
Muszę chwilę zaczekać.
Szukamy żółty lotos, szukamy żółty lotos, tara la la la. La la la. No dosłownie, za chwileczkę do, do wyrwiemy level.
Nie jestem jeszcze gotów.
Gnijący trupożer zaraz padnie nam. Yeah, poziom trzydziesty dziewiąty. Ładnie. Okej. Okej. Nie to. Tu. Mm. Okej, leczenie sobie zróbmy.
Nie jestem jeszcze gotów.
Ładnie. Aha. No i też musimy dać się tutaj Bogusiowi rozpędzić raczej z tego, co ja widzę.
Dawać wilczki, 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 atakować. Atakować wilczki, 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 wilczki. O, jest żółty lotos. Mamy go.
Muszę chwilę zaczekać.
I tak, i wrócimy sobie tą stroną.
Muszę chwilę zaczekać.
Ładnie. Ale kombo się kło. O. Okej, dobra, wracamy do chaty. Zobaczymy, na jakim etapie stoją. Są.
Dobrze. Pośpiesz się. Horadrim chyba bardzo nie lubi czekać. Umieść dar bagien w kociołku i zaparz herbatę.
Po prostu uważam, że to strata twojego czasu i mojego przy okazji.
Ból. Klatka. Mówisz?
Widzisz te kaganki? Rozpal je.
U.
Wypijemy herbatę i zaczekamy,
Jest jeden kaganek. Drugi.
Na co czekamy?
aby bagno zawołało do twojej duszy i wyciągnęło z ciebie to, co ropieje jak zatruta rana.
I trzeci. No to zobaczmy, będzie jakiś filmik. Coś jest. Hmm.
O nie! Nadchodzą!
Ojcze, spokojnie, nie martw się.
Ojcze,
Jorin, synu,
Hmm.
jak to możliwe? Synu, proszę, wróć do mnie. Wróć! Nie powinienem był cię puszczać. Mogłem ci odmówić. Zatrzymać cię przy sobie w Eldheimie.
dlaczego mnie puściłeś?
Nie wiem. Ja miałeś taki zacięty wyraz twarzy. Byłeś gotowy. Musiałeś odejść.
Musiałem. I znów muszę.
Czekaj! Ja... Ja tylko...
Ojcze, jestem gotów.
Mhm. Czyli to go boli. Mm.
Co? Portal. Mefisto. Czego?
No, Mefek, co znowu chcesz od nas?
Że Horadrimowie będą cię ograniczać. Spójrz na nich. Tak zadręczają się własnymi uczuciami, że zapomnieli, co tak naprawdę się liczy. Prawdziwym jest Lilith, nie Eliasz.
Hmm.
Wiem już, dlaczego tak bardzo się jej boisz.
Mój los jest związany z twoim. Jeśli mnie pochłonie, sanktuarium będzie zgubione. Ale wciąż możesz ją powstrzymać. Co gdybym otworzył portal, który wyprowadzi cię z tych bagien? Niech Horadrimowie rozprawią się z Eliaszem, skoro takim to ciąży, a my skupimy się na powstrzymaniu Lilith.
Hmm.
Wiem, kim są moi prawdziwi sojusznicy. To moi przyjaciele. Zabierz mnie do nich.
Gdy nadejdzie dzień sądu, dowiesz się, kto jest twoim prawdziwym przyjacielem. A teraz wracaj do swoich sojuszników.
Okej.
Jeśli Lilith wygra, będzie to wyłącznie twoja wina.
Oczywiście. Zwalaj winę na nas. Zadanie wykonane. Klatka żałości.